A więc zabawmy się w piratów, moi drodzy. Ktoś już tutaj na nas czeka. Kapitanie, jestem gotowy. <laughs> No, chyba sobie nie żyjesz. O, mogę wejść pod... No, nie mogę wejść pod pokład. Świetnie, tutaj coś jest. Też zamknięte? Nie, no genialnie, nigdzie mnie nie chcecie wpuścić. To jak ja mam swoją rolę odegrać? No ludzie. Co wy sobie w ogóle wyobrażacie? Tu coś jeszcze jest. Ster. Odpływamy. O kurde. Co to się dzieje? Mogę sobie tym kręcić teraz w nieskończoność. Schizy się zaczynają. I to nie lekko. Zamknięte oczywiście. Co ja tu mogę zrobić? Fajna woda. O, rekin sobie nawet pływa. Naprawdę genialnie. O, teraz mogę wejść tutaj. Ciekawie, ale... What? Czekajcie. Jak ja mam... Mogę jakoś zejść? Przepraszam bardzo. Aha. Okej. <laughs> Nie wiedziałem dosłownie, co mam zrobić i wystarczyło kucnąć, żeby się drabina zawaliła. Świetnie. Naprawdę.
Avast, Mr. Hardy. Too many of them scurvy dogs to take head on.
Lily, I want to go home.
Quartermaster, steel yourself. Be your heart soaked in doubt, or be there a fire burning within.
Zabawa na całego. Dobra, zamykamy. Czy mamy tutaj pod tym pokładem coś, co mnie zainteresuje? Oto jest pytanie, moi drodzy. W każdym razie muszę się jeszcze tego sterowania nauczyć. Co to miało być? Kto tutaj przyszedł? O, klucz. Dobra, już chyba wiem nawet po co. No właśnie. What? O! Jaki piękny zachód słońca. No tutaj rzecz jasna teraz zamknięte. Co mogę tu zrobić? Ty jak nie żyłeś, tak dalej nie żyjesz, także zamknij się. Znowu? Znowu kręcimy? No tak średnio bym teraz powiedział. A. Okej.
Czy to wszystko? Dokładnie, mamy przejście dalej. Czy to była jakaś część roli, którą musiałem odegrać? Pewnie tak. Dobra, po drugiej stronie krat. Wchodzimy. Uuu. Tak trochę kolory mi się zgubiły. Wow. Fajnie to wygląda, naprawdę. Dobra, ten wiatrak zostawmy. Kolejna notatka. FW i synowie. Stolarka luksusowa. Wykonane na zamówienie. Jedna solidna, drewniana skrzynia zrobiona w całości ze starego dębu, z ciężkim żelaznym okuciem, skórzanymi pasami i uchwytami po bokach. Wystarczająco duża, by pomieścić dorosłego człowieka. Mamy nadzieję, że będą Państwo zadowoleni z naszego produktu. Tego nie wiem. Ale zabierzmy się oczywiście za eksplorację tego pomieszczenia. A. W sumie to wyłączmy to. Skoro już się samo włączyło, to bądźmy... O! O, ać. Bądź gotów zawrócić. Poddać się. Nie wiem. Może o coś w tym stylu chodzi. Nie mam, szczerze mówiąc, pojęcia. Czy inaczej tu są drzwi, ale nie mogę ich otworzyć. Także gdzie mam iść? Powiedzcie mi, gdzie ja mam iść? Tu też nic nie zrobię. Zapomniałem, że Layers of Fear jest grą, w której ciągle pomieszczenia się zmieniają. Tak jakby. Mogę sobie to poobracać. O! O kurde. Fajnie. O! Czy to jest ta... Czy to jest to, co obserwowaliśmy wcześniej? Nie wiem. Ale idźmy dalej. Przed siebie. Bez zbędnego przedłużania. Tutaj coś nas prowadzi. A, dobra. Idziemy. Krzyżyki. Gdzie my się tutaj, kurde, dostaliśmy? Oto jest pytanie. Dobra. Wiem, jak biegać. Wow! Czy to światło jest dla mnie jakieś, nie wiem, niebezpieczne?
Nie mam pojęcia, ale chyba powinienem go unikać. Tak coś mi się wydaje. Przynajmniej ja tak uważam. Tam jest kolejne. Wiatrak, wyłącz się. 10, 80, 40. 10 w prawo, 80 w lewo, 40 w prawo. 10, 80, 40, ale o co tutaj chodzi? Safe jakiś? Będę musiał sobie otworzyć? Dobra. Spadamy. Trochę mnie martwi to światło. O, tutaj już będę musiał kucnąć. Nie no, zajebiście. Takie tunele to są moje po prostu najulubieńsze rzeczy w takich grach. Nie mogę jeszcze biegać kucając. Jak tu jest ciemno. Ja mam nadzieję, że na YouTubie będzie coś widać. W jednym ujęciu. Takie osiągnięcie. Coś mnie tu mogło zabić? Nie wiem. Dlatego pojęcia nie mam. A z tym o co chodzi? A, czekajcie, chyba już wiem. Czy tutaj przypadkiem nie chodzi o ten kodzik? Właśnie. Czekajcie. Co ja... Jak ja to... Nie wiem, jak ja to otworzyłem. O, patrzcie. 10... 80... 40. What? No, 10 w prawo. Czy ja naprawdę musiałem to zatrzymywać przy każdym? To jest bez sensu.
In the land we've seen behind shut eyes, the one of bright shores caressed by tide, where there's no pain, no fear, no fury, no lies. There we shall stand tall, our hearts full of pride.
If your dreams are bold and by no man bound, if your soul is strong, unlike any other, able to build walls or tear to the ground, then yours is this world, my little brother.
To jest muszla czy rozpieprzona twarz? No ta, która mnie to martwi. O kurde, gdzie ja jestem? Teraz to już naprawdę nie wiem. Wow, pełnia księżyca. Znowu się zesikam. Dobra. Co my tu mamy? Kolejne przejście. Okej. Fajnie. Fajnie, fajnie. Szafeczki. Jakaś notatka tutaj? O, jest jakaś notatka. O kurde, jak nabazgrane. Pan Hardy jest kwatermistrzem. A to bardzo ważne zadanie, bo kwatermistrz dba, żeby każdy z członków załogi był tam, gdzie być powinien. To dzięki kwatermistrzowi nikomu nie brakuje jedzenia ani rumu. Pan Hardy jest oddany swojemu kapitanowi i zawsze wypełnia jego rozkazy, gdyż wie, że jest on, kapitan, nie pan Hardy, nieustraszonym dowódcą. Czasami kapitan gniewa się na pana Hardy'ego, ale tylko dlatego, że dobro załogi leży mu na sercu. Prawda jest taka, że dolna część strony oderwana. No niestety. Niczego się porządnego nie mogę dowiedzieć przez te oderwane strony. O, kolejne to takie... Drugie te takie jakby zdjęcie, są to chyba takie stare zdjęcia, które się wkładało do takich małych teleskopików i się oglądało. Nie wiem, czy to przypadkiem nie o coś takiego chodzi. Ale powiedzmy, że tak. Sam kiedyś czegoś takiego korzystałem i było to fajne. Naprawdę. O. Sarenka. Zamknięte. Dobra. Musimy podejść tu. A, okej. Czy ja mam... O. Drzwi. Czy mam przez nie przejść? Tak, wiedziałem. Wiedziałem, że to będzie coś takiego. Ja pierdzielę. Tu powinno coś przejść z lewej do prawej albo na odwrót. Byłoby straszniej, a póki co nic mnie jakoś mega tutaj nie straszy. A to co? No dobra, czyli muszę tutaj iść. Jestem ciekawy, jakie decyzje będę musiał podjąć, żeby na przykład inne zakończenie zrobić. O, to jest pytanie w ogóle. O jakieś zdjęcie. Fajnie.
Dobra. Tu też jest. O, właśnie. O takie straszaki chodzi. O takie straszaki chodzi, tylko ten już był trochę spodziewany, nie? Gdyby tamto zrobiono, to może bym się przestraszył. O, tu jest otwarte, ale tu jeszcze jest jakieś... Jezus Maria, co to jest za obraz?
This fellow is wise enough to play the fool.
Aha. Debiut. Kolejne osiągnięcie. Widzę, że osiągnięcia wpadają jak szalone. Tutaj. I fajnie.
We always come with a burden.
Ja cię stamtąd słyszę, ty za mną kroczysz? Nie idź za mną, błagam cię.
Figures, faces, voices from the past, wrapped in a heavy, old bag.
W porządku. O kurde. Co to są za dzieci? Ja nie mogę. Tędy, okej.
The first thing to do is to get rid of it.
Ja cię skądś konkretnie słyszę. I strasznie mnie ciekawi skąd, ale nie wiem, czy chciałbym cię, kolego, zobaczyć.
A little spark is all it takes to set the human soul on fire.
To po co? Ja pierdzielę. Klucz. Dobra. Dawaj mi to i stąd uciekam. Żeby aż tak się wczuwać w rolę, no halo. Trochę mi odbija, widzę. No ale w końcu to Layers of Fear.
An act of creation always begins with an act of destruction.
Co to? Aha. <laughs> Recording. Wychodzę na scenę?
One life ends, another begins. One life ends. The right one.
Co?
Action.
Czy ja mam... Aha, czyli mam zabić tego prawego? Nie.
A life for life. One must be taken.
The right one.
Kurde, zastanawiam się, czy jak się nie będę go słuchał, nie? To co się tak właściwie stanie?
No. You look, but do not see. Shoot her.
Nie.
A story as old as time. Who are we to rewrite it? Who are we to deny it? We must look deeper. We must do better. We must.
No i właśnie, dostałem osiągnięcie o nazwie Improwizuj. Bo mam wrażenie, że ten głos nie kieruje nas w dobrym kierunku, tak jakby, i musimy go pokonać, że to może być taki nasz jakby przeciwnik, coś, co tworzy nam szaleństwo w głowie i pokonując to możemy wyjść na dobre na przykład. Tak to sobie przynajmniej próbuję zinterpretować aktualnie. I dlatego nie wiem, czy słuchanie się tego głosu jest rzeczą dobrą. W każdym razie będziemy jeszcze to starać się jakoś sprawdzać. O, tutaj coś jest. Chociaż w sumie chyba nie. Dobra. Jezus Maria, co to za światła są? Czemu ta muzyka jest coraz głośniejsza? Nie podoba mi się to w ogóle. O, cześć. W którą stronę mam teraz iść konkretnie? Oto jest pytanie, słuchajcie. Dobra, sprawdźmy najpierw ten korytarz, bo tu nic szczególnego nie widzę w zasadzie. Aha, są drzwi. Oto moment. Tutaj pewnie jest coś zamkniętego, znając życie. No dokładnie. Tak, zamknięte i nic, żadnych znajdziek. Kurde, trochę to jest denerwujące, że w takim przypadku nie jesteśmy wynagradzani za eksplorację. Ja wiem, za łatwo by było, no ale jednak no. Kolejny zapis gry. Co my tu mamy? Hymn. Coś tu mogę znaleźć ciekawego? No chyba tak średnio. A, dobra.
Cześć. Miło było cię poznać. Czy mogę pod tym jakoś przejść? Nie, nie mogę. A mogę się odwrócić? Mogę. Dobra. Spoko. <laughs> Tak, będziecie mnie teraz śledzić, nie? W nieskończoność. Ty już wstajesz. Nie ma już odwrotu dosłownie. Tędy. Drzwi. Dobra, otwarte. Kolejne drzwi. Coraz jaśniej. O kurde. Do psychiatryka chyba trafiłem. Zamknięte. Wow. Co się dzieje? O kurde. To było niezłe. To było naprawdę niezłe. To mi się podobało. Schodami w dół. Do piwnicy najlepiej. Notatka jakaś?
Look what I found, Mr. Hardy. This chart will lead us away from peril and into safe harbor.
Ten happy face tutaj po prawej. Genialne po prostu. Tak czy inaczej, kolejny jakże bezpieczny korytarz klaustrofobiczny. Dobra, znowu w dół. Dobra. Halo, kto się tłucze?
It takes courage to stand up to someone stronger than you. I could never do it. I wasn't brave enough, but she was.
What? Skąd ty się, dzieciaku, wziąłeś tutaj w ogóle? What? Niech zgadnę, mam iść z powrotem na górę. Nie? Nie? Czy tak?
Bo nie wiem. Innej ścieżki nie widziałem za bardzo. Nie no, muszę... Nie, nie ma sensu się raczej wracać, wątpię. Wątpię, żeby tak było. Czekajcie, tu musi być coś do rozkminienia. Czy ja jestem aż tak przywalony, że nie widziałem tego zejścia? O Boże. Nie wierzę w samego siebie. Po prostu nie wierzę. Rekwizyty do zakupienia. Replika XVII-wiecznego pistoletu skałkowego. Jedna sztuka, w pełni sprawna. Proszek rozbłyskowy, przekreślone. Proch strzelniczy, 4 kegi o wadze 66 funtów każda. Amunicja 5 pudełek, po 100 kul, manekiny 100 sztuk. Dobra. Idziemy. Co tym razem mnie tutaj czeka? Nic poza czarno-białymi korytarzami, wypełnionych nie mam pojęcia nawet czym, czystym szaleństwem. Gdzie ja trafiłem?
Lily, I think there's something in the dark.
Shh! Someone's coming.
Hello? Anyone there? Bloody hell. Sod it. The chief wants it checked so bad he can bloody well do it himself.
Ale te głosy dzieciaków przypominają mi Amicję i Hugo z A Plague Tale. Masakra. Czy to przypadkiem nie są ci sami aktorzy? Co jest? Gdzie ja w ogóle jestem teraz na tym statku? Gdzie ja tutaj łażę? Jak tak ma wyglądać przygotowywanie przeciętnego aktora do jakiejś roli, no to... O! Wyskoczysz mi na mordę? Bo trochę się tego spodziewam. O! Nice. Ta muzyka naprawdę świetna jest, po prostu. Uwielbiam to.
Czas i przypływ nie czekają na nikogo. To była ucieczka? O kurde, tego nie było w pierwszej części.
Close the door!
Oh shit. Ale to było dobre. To było naprawdę dobre.
This spot'll do. Hurry, we have to secure it. They'll be here any moment.
Lily, I'm scared.
You should be scared. You know what happens if they find us. They'll send us back.
Ja pierdzielę. Śmierć to rzecz straszna. Aha. Nawet nie wiedziałem, co mam zrobić. Dobra, spoko. Spieprzam stąd. Trochę to długie z tego, co widzę, ale okej. Zwiewamy, zwiewamy.
The door behind you!
Serio, poważnie.
The door behind you!
Uff.
The hunt.
Co? Jakie polowanie?
Gdzie ja się przeniosłem w ogóle? Okej, wszystko nabrało kolorów. Co to było? Ja pierdzielę. Jaka ucieczka przed nie wiadomo czym. Masakra. W każdym razie, moi drodzy, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie koniecznie o kciuku w górę i komentarzu i że materiały na moim kanale pojawiają się od poniedziałku do piątku o godzinie 16. Przypominam, że możecie wziąć w dalszym ciągu udział w konkursie, który trwa do soboty po południu, gdzie będziecie mogli wygrać klucz aktywacyjny na Steamie dotyczący pierwszej części Layers of Fear. To, co macie zrobić, mówiłem na początku pierwszego odcinka tej serii. Także jeżeli nie wiecie, to koniecznie zajrzyjcie. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia. Na razie.